Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w The Forestie. Drugi odcinek Survivala. Jak widzicie, no nie zmieniło się dużo. Dużo kamieni zbierałem. Patyków, no patyków to dużo potrzebowałem i tutaj ich mało jest, no ale no, trochę ich tu jest. I tak, jak widzicie po tytule, dziś idziemy po piłę łańcuchową. No i porobiłem te projekty, żeby ją trochę przetestować, wiadomo. O, tam jest ta jaskinia. W ogóle widzowie grałem, no i to nie aż tak krótko. W sensie, no nie wie, wiecie, że... O Jezu, to jaszczur, ja już myślałem, że to kurde, nie wiem, coś tu biegnie. Sobie tu wezmę, nie wiem, wezmę sobie jeden napój. To coś ususzonego. Wezmę to. Jaszczura tu wsadzę. Zjedz. Dobra. Te jaszczury tu biegają i te wszystkie takie gówniaki. Dobra, tu już chyba widzę, nie będę przedłużał, tylko już będziemy szli, bo to nie ma sensu, żebym, żebym wam tu przedłużał. Skoro my już możemy iść. Podpalę i idziemy. To jest o tu. Tutaj są te namioty. No i wpadłem do wody i mi zimno będzie. Odpalam. W sumie nie wiem po co, skoro to już wchodzimy. Widzowie. Znowu od nowa to podpalać. Tu idziecie, tutaj takie, wiecie. Co, tutaj nie toperz gdzieś. O. Tutaj idziecie w prawą stronę. Tutaj się zaskakuje. Po to nam będzie potem czeka na i musicie mieć dynamit, żeby stąd wyjść. Ja mam. Tutaj idziecie w lewo. Tutaj schodzicie po linie. Tutaj żadnych wrogów jak na razie nie ma.
Sobie podpalę, bo to na filmiku się jak zwykle przyciemnia. No już jesteśmy. No i to już jest piła. Tutaj macie o... Mogę zapalić ognisko. Było jasno. Jakieś liny, bierzcie stąd wszystko. O, patyk. No i tu jest piła po lewo. No i już jest piła, już mam piłę, widzowie. Takie o tutaj dużo rzeczy jest. Torba na patyki. No i teraz trzeba iść. Pasażer, zegarek. Tutaj już będą kanibale. Gdzieś tutaj. Oni sobie tu będą biegać. Nie bójcie się, bo to są takie skórki. W sensie skórki, że skurczybyki. I tu gdzieś będą zaraz. Się trzymacie prawej strony. O, tam już jest, nie wiem czy... O. Biega, wątpię, że wy go widzicie. Chodź tu, ale patrzcie, jak zasuwa po tej wodzie. Jakiś... Nie wiem. Halo, mogę tu wskoczyć? Halo? O, jestem. Jak się tu do niego teraz właśnie w tym momencie zsunę? No nie no, halo. No ale... Prosiłbym, żeby to mi nie gasło. No co drzesz japę? Więc myślisz, że ja się ciebie boję? O, mołotowa ci na łeb walnę. Pal się, ty skórku. Ha, bo tu jest woda, no to nice. Nice mołotow był. O! Pal się, gnoju jedna. Coś. No i umarł. Czekajcie, to ciemno. I się żeś zjarał, bidny. Ich jest oczywiście więcej, ale ja się z nimi tu nie będę bił, chociaż i tak pewnie będę musiał, bo mi spokoju nie dadzą. Te skórki jedne. Flarę zużyć. W sumie, żebyście coś widzieli.
O. Podpalamy. Jazda. Gdzie jesteście? Ojej, to są te, te zapomniałem. Są te małe, te najgorsze to są. Mam proce, jak się proce robiło. Taśma. I to, o. O kurna, to jest oto gówno, tego się unika. Ich można procą. No halo? A nie mam, nie mam, nie mam czym was. Są tak jakby dzieci mutantów. Kurna, ile ich tu jest? E, ja ich widzę. Nasz nowy wynalazek można przetestować na kanibalach. O, tutaj jakiś ziomek na ochotnika, ale no dostanie siekie. Ej, ale dużo was tu. Ten jest żywy? Na szczęście nie. No, patrz jak biegają. Ale się cieszycie. No, chodź tu. Ale to wkurza, no. Dobra, walić was. Dziwaki jedne. O ty, patrzcie, co ja przecież mam. Który teraz do zabawy? Ty? Teraz jak można... Ała, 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 ała. Kurde, ała. Oj, ale lepę dostałem. Ale dostałem bombę. Ten. Przez tego dostałem taką lepę. Chodź tu. Skórku. Gdzie on jest? Tu. Pali się. Mi nie zależy, żeby ich zabijać. Ja ich sobie palę tako, żeby... Żeby sobie ich spalić, ale dobra. A nie mam tego jak zwykle. Czekajcie, teraz gdzie to wejście jest? Nie, ono jest tu dalej. Tutaj prawą stroną to jest takie wejście. Tutaj już nikogo nie ma. Tutaj jest takie skały. Jak takie skały są, widzowie, to wiecie, że to trzeba wydupić w kosmos. Bum. Te dźwięki, słyszycie? Są takie... Tam na dole przy wejściu poczekam, będzie jeszcze... Będzie kani-, będzie kanibale będą. Bo tutaj zaraz będą już.
Tutaj, czekajcie. Tak, już tu. Tam na dole jest czekan, no tam gdzie ten biały, to są te skórki. Czekajcie. Naciśniecie G, to to się spada wam pod nogi. O! Ale żeście się fajnie wskoczyli. Pierwszy raz ich, kurde, tutaj walę. A jeszcze przeżyły skórki, skórki jedne. Skórku. Bum. Mm, okej. Czy tutaj jest jeden? A chyba im skoczę na łeb po prostu. Se zejdę, bo nie będę schodził, tylko se wejdę tutaj. Ała. W sensie nie ała, tylko że zawał serca. No, gdzie ała, no? No, dostań. No ała, typie. Jak żeś się, kurde, karate żeś się nauczył. Najem się. Napój sobie wypiję. No ty typie, co ty odwalasz? Kto cię karate uczył? I ty myślisz, że ja ślepy. O, ty jesteś ślepy, bo... Ty widzowie, kurde, ej, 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 halo. Chłopie. Czekajcie. To, to. Ich trzeba dobić. Jest. O. W ogóle czemu ja pancerzy nie zakładam? Wszystko, ile ja tego mam. Nigdy tych pancerzy, kurde, nie zakładam. Ja go sobie tu spalę. No i już, tutaj już jak ich zabijecie, to czekan bierzecie. Ten mi się tylko spali. Czekam sobie. W ogóle zapominam o tych pancerzach. Cykorii nie mam, a i tyle miałem. A w ogóle mam tyle żarcia. To paliwo jest do tego, że nie używajcie. Dopiero jak używacie piły łańcuchowej, jak już, już tyle razy użyjecie, że zostanie tylko taki już, w sensie, że już nie będzie odpalone, tylko będzie ją trzymać, ale już nie będzie działać, to wtedy używacie. Wam jedno z plecaka znika, ona jest full tam natankowana bodajże. No i ile typie się będziesz palił, no. No pal się szybciej, o, dzięki.
Se nie wiem, po co mi te czaszki, a patyków nie mam. Nice. Trzy. Zakładam. No i wychodzimy stąd. Dobra, widzowie. Idziemy. Tymi dźwiękami się nie przejmujcie, bo tutaj już nic nie ma. Jak ich zabijecie wszystkich, tych skórków, to wam się wydawa, że tutaj coś jest, to tego tutaj nie ma. A tych, co się boją, to wam mm, podpalę wam, a już teraz mi się nawet nie opłaca. Później wam tam u góry wam podpalę. Mam nadzieję, że już nocy nie ma. Kto lubi być. Tutaj wam zapalę, żebyś to... Te, co nie są wrażliwi, ale co się lubią się bać. W sensie się boją często. To... Patrzcie, jaki parkour. Widzieliście? Jaki parkour po ścianie? Kurde, Piotr parkurowiec. No już do wyjścia. O, to się zrestartowało. Alkohol chętnie przygarnę. Halo. Mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Czaszki, te wszystkie te gówna. Już teraz tylko do wyjścia. I musicie mieć jeden dynamit, żeby móc tą ścianę wysadzić. Zobaczycie dlaczego za chwilę. Nie, nie gaśnij lampo. Tamta ściana, co ma takie te... Tu, ale tutaj niczego już nie ma, bo no tędy przechodziliśmy niby, no nie. Ale tam nie chodzicie. Tutaj bierzecie czekan do ręki. Tutaj, o, klikacie E. No nie. W. <laughs> To puknęło. Jakie dupnięcie. <laughs> O Jezu. Dobra, widzowie, nagrywam. Znaczy, <laughs> co ja gadam. No, co ten nietoperz tutaj tak stoi i straszy dzieci? Nie, jeszcze tego. Nie, jeszcze jest dzień, widzowie. Wam tutaj jeszcze pokażę. Siup.
Dziwne, że tych kanibali tutaj nie było. Ja niby widzowie oczywiście, że nie narzekam, no bo <laughs> po co mają tu być, ale... Ale widzowie... Trzeba... O, dobra, odpalamy. To jest natankowane. Widzowie. Siup. Dobra, widzowie. <laughs> Znajomy wbił, widzowie. A po co tą piłę, typie? Dobra. O, aloes. Aloes mogę posadzić. Nic więcej, naprawdę. Dzięki, gro. Naprawdę, że mogę tylko aloesy posadzić. Już bym jarzyny tam posadził, już bym wolał. Chociaż bym się najadł. Ja tutaj mam dużo krzaków z jarzynami, nie tylko. Wezmę w ogóle saniami tu przyjadę. Sanie wezmę, z saniami będzie dobrze. Z saniami będzie lepiej, bo, bo, bo tak. Cztery. No, halo. O. Działa. O Jezu, co się stało? Jak takie coś zrobiłem. Myślałem, że sanie wywali w kosmos. A na szczęście w mnie nie trafiło. Halo, piła. Od czwórkę piłę wezmę. Ja nie widzę, fajne miejsce takie. Byście se ktoś z was grał kiedyś na survivalu, jeżeli ktoś ma The Forest albo chce mieć, albo będzie miał, nie wiem. To spoko miejsce. Ale to pewnie tylko u mnie nie ma tu kanibali. No naprawdę, no tu jest ich wioska. Oni tu lubią przebywać w swoich wioskach, a ich tu nie ma. To się otworzyć nie chce. A tutaj nawet nic nie ma, nawet ich tych takich palenisk. A, jeszcze jedno, drugie. Się rzeczy pospadały. Chociaż tak... A, serio mam pełne. No to idę już budować.
Nie, to już możesz byku schować. A jak tak to pcha, to niby nie traci energii. A jak biegnie, to traci. A serio, ja to buduję. Dobra, nieważne. Czekajcie sobie tu. Cykorii sobie pozbieram. X D pozbieram cykoria, najem się nagietkiem. A ja cykorii też, bo ona mi odnawia. Więc jednak i to, i to zjem. Pchało to się pcha po ziemi, a takie dźwięki słyszę, jakby nie wiem co się działo. Czekajcie, to... Halo, mogę to tu postawić kiedyś. O, z tego lecą patyki, jakbyście się zastanawiali. Z takich cieniutkich drzeweczek to patyki lecą. Zamiast kłód lecą patyki. Jak takie drzewko małe, leciutko, praktycznie leciutko podrośnie, to już macie ten patyki. Patrzcie, coś tu się tak dużo patyków zaczęło uzbierywać. Dobrze. Uzbierywać, co to w ogóle znaczy, nie wiem.
Nie wiem.
Co to w ogóle znaczy? Jaszczur. O, alkohol. Hold my wódka. Mogę to wypić i to mi uleczy zdrowie. Logika tego typu gier. No, to się tak kręci, to się w węgorza bawisz. To nie czas na zabawę. No i teraz mam o jedno za dużo. Czekajcie, wezmę jeszcze jedną kłodę. Cyk, biorę. I teraz idę tam. No, dobra, widzowie.
O, jest chociaż jedna zbudowana. Więc jak tą dobuduję sobie już poza odcinkiem, to stąd zrobię taki most do tego. To już poza odcinkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subnijcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Ten przycisk, który wam się właśnie wyświetla. Jego kliknijcie. O, tego też byście mogli. A to mi pomaga się rozwijać. Więc no, tylko nie klikajcie go tu na ekranie, tylko tam w dół, tam, tam gdzieś, nie wiem gdzie wy go tam macie. Tam, tam, tam na dół. Tam na dół zjeżdżajcie i subujcie. Co ja tyle patyków miałem? Dobrze. No więc tak wygląda moje aktualne E Q. Sobie może w następnym odcinku zrobię jakieś, nie wiem, będziemy budować, zbieram trochę drewna. Będziemy tutaj sobie taką platformę na dom budować może. O, dobry pomysł. Już nie przedłużam. No i siema.